Widzę, że ktoś tutaj właśnie się pojawił i dla tych osób, które nie wiedzą, o co tutaj chodzi, ja też nie wiem, o co tutaj chodzi, ponieważ to jest mój pierwszy live i próbuję usunąć sobie właśnie z ekranu to cholerstwo, które się tu pojawiło. <laughs> Dzisiaj nie będzie żadnych ciekawostek. Dzisiaj chciałem, żeby było trochę magii, no ale niestety nie potrafię tego użyć, bo jestem tylko zwykłym mugolem. Niestety, wariaty <laughs> moje drogie. Ale przygotowałem dla was coś innego, ciekawego. Reklamy z YouTube'a dla was przygotowałem. O, pomińmy je. Jest to mój pierwszy live, nie ogarniam tego, jak to się robi kompletnie. Przed chwilą nie mogłem się odnaleźć na tym ekranie. Także jeżeli coś będę robił źle, to wybaczcie, ponieważ jest to pierwszy raz. Także przygotowałem dla was coś ciekawego. Chciałbym sprawdzić swoją wiedzę, a zarazem waszą. Mam taką grę karcianą w Harry'ego Pottera. Gra się kostką. I o co tutaj chodzi? Jest tutaj, pokażę wam inną kartę, bo na tej tego nie ma. Jest zestaw pytań różnych, naprawdę przeróżnych, a z tyłu są odpowiedzi. Kolor oczywiście wyrzucony na kostce odpowiada kolorowi pytania. Czyli to jest tak: czarna magia, Hogwart, zaklęcia i eliksiry, magiczne przedmioty, magiczni ludzie, zwierzęta i istoty magiczne. Także chciałbym sprawdzić, tak jak wspomniałem, swoją wiedzę i waszą. Możecie udzielać odpowiedzi, a bez zbędnego pitolenia zacznijmy. Bo nie ogarnę live'a, jak nie zacznę. Coś zawsze... Jestem pierwszy raz. Gdzie kupowałem? Bodajże w Empiku. Dobra, więc zacznijmy. Niebieski. Jakie pomieszczenie w Hogwarcie nie pokazuje się na mapie Huncwotów? Pytanie, czy wiecie, co się nie pokazuje na mapie Huncwotów? Na pewno to jest pokój życzeń. Pokój życzeń. No to ja zgadłem. No to ja zgarniam już jedną kartę. Nie no, znowu niebieskie nie może być, nie? Różowe. Dobra, lecimy dalej. Co jest na różowym? Co robi większość osób, gdy po raz pierwszy się teleportuje? Wymiotuje. Wymiotuje. No to bardzo dobrze. Nie wiem, kto tak odpowiedział. Halo, halo, cześć. Komnata tajemnic. No szczerze, właściwie Cedzi powiedział coś chyba słusznego, no bo właściwie Huncwoci nie wiedzieli o tym. Nie wiedzieli o komnacie tajemnic, więc nie mogli jej nanieść. Więc Cedzi w sumie trzeba by ci przybić żółwika za to.
Żółty. Jak ma na imię żona Rega Cattlemora? Elizabeth. Elizabeth? Mary. Mary Elizabeth Cattlemore. Chyba tak. Ale fail. Mary. Dobra. Zobaczymy, czy coś dalej się z tego uda zrobić. Znowu niebieski. Parę osób jest, ale większość mi zniknęła na tym live'ie. No niestety. Gdzie w Hogwarcie odbywają się lekcje zielarstwa? Ta muzyka trochę mnie rozprasza, ja ją tak delikatnie ściszę. Niech sobie gdzieś tam delikatnie w tle leci. Gdzie w Hogwarcie odbywają się lekcje zielarstwa? W cieplarni, w szklarni, nie? No bo gdzie chyba? W cieplarni. O, w cieplarni. O, to mi się udało. Jedziemy dalej. Pomarańczowy. Jaki napis widnieje na diademie Roweny Ravenclaw? <laughs> A tam nie było jakichś nazw domów albo imion tych założycieli? Nie wiem, znaczy piszcie, piszcie, ale dopiero po mojej odpowiedzi, czy wam się udało zgadnąć, czy nie. Jaki napis widnieje na diademie Roweny Ravenclaw? Szczerze nie wiem. Kto ma olej w głowie, temu dość po słowie. No właściwie racja, w stylu Ravenclaw. Ciężkie pytanie. Cieplarnia, no. Malwina, znowu odpowiedź. Fioletowy, coś w końcu innego. Który ze śmierciożerców trafia do Azkabanu po śmierci Syriusza Blacka? Który ze śmierciożerców trafia do Azkabanu po śmierci Syriusza Blacka? Malfoy. Lucius Malfoy. No, o niego chodziło. Malfoy, Malfoy. Ci, co oglądali tylko filmy, no to tego nie będą wiedzieli niestety, ale jak wam już kiedyś nagrywałem ciekawostkę, można się tego domyśleć. W Insygnia Śmierci Malfoy, Lucius ma tu wytatuowany na szyi taki jakiś numer więźnia, czy coś takiego. Żółty kolor. Czyja matka nie chciała, aby jej dziecko wróciło do Hogwartu, gdy Harry ogłosił, że Lord Voldemort powróci? Ten, co w filmie nosił sygnet, nie taki oczywiście. I to był ten, który wybuchał różne rzeczy. Seamus Finnegan. Seamus Finnegan, jest, jest, dobrze. Seamus Finnegan. Książki lepsze. No jasne, że lepsze. No i Malwina znowu dobrze odpowiedziała. Finnegan. Op, znowu żółte będzie. Tu dałem sobie czarną różdżkę, która mnie chroni przy tym, żeby kostka mi nie spadła. W kogo w drugiej klasie zmienia się Harry przy użyciu eliksiru wielosokowego? Crabbe to był ten mniejszy, a Goyle to był większy. W Goyla chyba się zmienił, nie?
W Gregory'ego Goyla. O, dobrze wiedziałem. No, krab to taki okrągły, bo kraby są okrągłe i aktor, który grał tą postać, też był taki okrągły i mi się zawsze tak skojarzyło, że krab to jest ten mniejszy i ten gruby. O, zielony, coś czego nie było. Goyle, Goyle, dobrze piszecie. Olcia dobrze napisała. Zielony. Odgłos jakiego zwierzęcia wydaje Seamus w dormitorium trzecioklasistów po zjedzeniu magicznych słodyczy? Zaraz. Harry'emu poszedł dym z uszu. Ron był lwem. Neville słonia, tak kaszlał takim słoniem. Ale Seamus? Ej, no. Małpy. Malwina, dobrze znowu napisała. Małpy, małpy. Ja na tym siadłem. Pamiętałem wszystkich innych, ale jego nie. Małpy. No to Malwina masz kolejny plus. Na razie jest Malwina lepsza ode mnie. Fioletowy. Hagrid mówi Harry'emu, że domem w Hogwarcie każdego czarodzieja, który zszedł na złą drogę, był Slytherin. Szkoda, że zrobili to jako fioletowe. Powinno być jako zielone. No, ale cóż. O, tu mam kartę w drugą stronę. Dobra, zobaczymy. Pomarańczowy. Jaką wymówkę Harry stosuje wobec Hermiony, aby nie mogła zobaczyć, do kogo należał wcześniej jego podręcznik eliksirów? Bo okładka jest zniszczona. Książka ma delikatną oprawę. <laughs> W filmie tak było, nie? Bo okładka jest zniszczona. Dokładnie jak tam w książce, to nie wiem. Nie pamiętam wszystkiego. Oj, to trudno by było zapamiętać. To już naprawdę trzeba być świrem, żeby pamiętać każdy aspekt, przepraszam, z książki. Gdzie w drodze do Hogsmeade Slughorn ma nadzieję spotkać profesora Flitwicka? W trzech miotłach. W trzech miotłach. W trzech miotłach. Jedziemy dalej. Niebieski. Gdzie w Hogwarcie znajdują się klepsydry wskazujące aktualną liczbę punktów zdobytych przez domy? W Wielkiej Sali. W Wielkiej Sali. O, dobrze. Znowu fioletowy. Polećmy jakoś inaczej. Zielony, dawno nie było. Za czyją sprawą Harry i Ron nie mogą dostać się na peron 9 3/4 przed rozpoczęciem swojego drugiego roku w szkole? I to chyba wszyscy wiedzą. Zgredka. Zgredek. To Marvolo Riddle, tam dobrze pisaliście. Zgredek, Zgredek, Zgredek. No to wszyscy wiedzą. Za sprawą Zgredka. Dobra. Jak miał na imię Gryffindor, jeden z czworga założycieli Hogwartu? Godryk. Godryk.
Czym się różnią te kolory? Po prostu pytania są przypisane do kostki i taki jaki kolor na kostce wyrzucam, to trzeba odczytać. Są mniej więcej też przypisane jakaś czarna magia, Hogwart, zaklęcia i eliksir. Tłumaczę, bo ktoś pytał. Co ugryzło Lunę Lovegood w palec na weselu Billa i Fleur? Gnom ogrodowy. Gnom ogrodowy. I z gnomów ogrodowych Harry i Ron musieli się pozbyć gnomów. Było tak zwane odgnamianie. Gnom ogrodowy. Gnom. Tam dobrze napisali. Kacper, siema Kacper. Malfoy lubi ten live. <laughs> Malfoy lubi live. Kto poza Harrym słyszy głosy dobiegające zza kurtyny w Departamencie Tajemnic podczas bitwy ze śmierciożercami? Dobra, chwilę. Luna Lovegood, fioletowe. Dobrze, jesteście aktywni. To jest najważniejsze. No bo dla kogo ja będę to robił? A samemu co? Ja mogę sobie grać samemu dla samego siebie, ale to jest bez sensu, nie? To jest nuda. Lepiej z kimś. Z jakiego drewna wykonana jest różdżka Lucjusza Malfoya? To jest ten. Głóg. Głóg? Tarnina nie. Tarnina nie. Głóg. Cis? Wiąz? Wiąz! O Jezu, wiąz! Ktoś dobrze napisał. Z wiązu. Tak! Wiąz. Smocze serce. To było, znaczy włókno smoczego serca było. Nie no, bo różdżki są wykonane z drewna, nie? A jego rdzeń, tam coś w nim jest. W środku. I u Lucjusza było włókno smoczego serca w środku, ale drewno to był wiąz. Włosy i narosty miał Draco. Nie rozumiem pytania. No to jeszcze raz. Z jakiego drewna wykonana jest różdżka Lucjusza Malfoya? Z wiązu. Wiąz to takie drzewo. Czy krzak? Teraz nie wiem. Drzewo. Chłopcu zna Harry'ego Pottera lepiej niż pisarka. Nie, nie znam, uwierzcie mi. Nie znam. <laughs> Nie no, takim świrem to ja nie. Świrem jestem, ale nie aż takim. Kto włamuje się do grobowca Dumbledora? No tylko, no, jest jeszcze drugi taki świr, który mógłby zrobić coś takiego. Lord Voldemort. A, przepraszam, jego imienia nie wolno wymawiać. Woldek. Ktoś tam napisał. A Woldek chyba można. Na Woldek było <laughs> narzucone tabu? Można było Woldek wypowiedzieć? Albo Voldi? Tomek. <laughs> Tomek? Tomek też. Nie, on już nie był Tomkiem. On nie lubiał tego imienia, bo to było po ojcu. Ojcu Mugolu. O, tak wam tam.
Z czego zrobiona jest sztuczna noga szalonookiego Moody'ego? Z jakiegoś tam chyba metalu, nie? Była on tak... Było w filmie bardzo to przedstawione, tak fajnie, że on sobie tak podrygiwał tą nóżką na balu bożonarodzeniowym. Tomasz. No Tomasz ma tak na imię jak Tom. Tom, Tomasz.
Gdy trzeba ratować czyjeś życie,
Z czego zrobiona jest sztuczna noga szalonookiego? Z metalu. Myślałem, że coś konkretnego tam będzie. Z jakiego rodzaju metalu? Już tam mało kart zostaje. I pytanie do was, czy chcecie, żebym je przetasował i jeszcze raz przeleciał, czy kończymy?
Fajnych i na dodatek przystępnych.
Możecie napisać.
Obniżyliśmy ceny tysięcy produktów IKEA.
Który
Wybieraj do woli.
z uczestników turnieju trójmagicznego znajduje się pod wpływem zaklęcia Imperius podczas trzeciego zadania? Jak chcesz? Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz. No dobra, no to będzie jeszcze raz. Jeszcze raz, bo się nie skupiłem. Który z uczestników turnieju trójmagicznego znajduje się pod wpływem zaklęcia Imperius podczas trzeciego zadania? Krum, Wiktor Krum. Jesteście lepsi ode mnie. Wiktor Krum. Kto pomaga Harry'emu rozszyfrować wskazówkę ukrytą w złotym jaju? Marta. Marta mu pomaga. Tu jest Cedric. Tu jest Diggory napisany i wy też piszecie, że Cedric. No, powiem tak, ja najpierw też pomyślałem o nim, ale to jest tak, kto pomaga Harry'emu rozszyfrować wskazówkę? No to ja sobie to wyobraziłem, że on jest już w tej wodzie i ją rozszyfrowuje, no bo już była ta wskazówka, bo tak naprawdę to... No okej, no Cedric też mu pomógł, więc właściwie, no dobra, macie rację. Ale mi się wydaje, że ja trochę też mam rację. Marta kazała włożyć jajo do wody. No. No właściwie bez nich to by sobie nie poradził. Tak naprawdę byłby w dupie. Można to tak powiedzieć. Ostatnia karta. Ostatnia karta. Jak mieli na imię rodzice Harry'ego? Czemu ja to przeczytałem, skoro to wiem? Lily i James, nie? Lily i James. Lily i James Potter, którzy oboje zginęli 13 października 1981 roku. I wtedy też Voldemort został pokonany przez Harry'ego, a Harry był z 80 roku, 31 lipca. A też śmieszne, bo Voldemort urodził się 31 grudnia. Kto według legendy jako jedyny może otworzyć komnatę tajemnic?
Ewa, trzeba książki znowu przeczytać. No, czasami naprawdę trzeba. Albo zerknąć, chociaż gdzieś tam ja czasami też rozkminiam coś i powracam. Kto mógł otworzyć tę komnatę tajemnic? Dziedzic Slytherina. Dobrze piszecie. A jak to jest napisane? Dziedzic Slytherina. No akurat tutaj dobrze napisali.